Pierwsza odsłona kontenerka. To jest domek zbudowany na podstawie ramy prawie że z kontenera morskiego. Mieliśmy, kupiliśmy jakiś gotowy, gotowy szkielet i na podstawie tego szkieletu zrobiliśmy lekką nadbudowę, gdzie powstały antresole i małe takie pomieszczenie do, jako sypialnię czy ala domek letniskowy. W środku jest też miejsce na właśnie to okno. Tu to jest sypialnia. Tu jest, tu jest salon. Tutaj jest kuchnia. I od drugiej strony już się pojawiły podesty do wyjścia. I jeszcze z drugiej strony już jest właśnie szambo wkopane. I tu jest wejście. I łazienka. Tutaj łazienka. Tam u góry dwa okna, które doświetlają salon. Na razie to jest bardzo budżetowy domek, więc liczymy, że, że mało nas będzie kosztowało zrobienie go a do końca. Ale właśnie wygląda to mniej więcej tak. To jest nasz, nasz już drugi domek, który robimy z kontenerków. Wcześniejszy zrobił mój brat, z dwóch, zczepiając dwa kontenery. Jak będziecie chcieli zobaczyć inną wersję, to dajcie znać. Nagramy to, co, to, co już jest gotowe na innym domku. Dzięki.